Wyobraź sobie, że idziesz ulicą i widzisz dwie osoby w podobnym wieku. Pierwsza, pan Zbyszek, siedemdziesiąt dwa lata, emerytura cztery tysiące złotych. Wychodzi z drogiego sklepu, nosi markowe ubrania, ale twarz ma ściągniętą, zmarszczki zmartwienia wokół oczu. Druga, pani Malia, siedemdziesiąt trzy lata, emerytura niecałe dwa tysiące złotych. Wraca z bazaru z siatką warzyw, ubrana skromnie, ale uśmiech ma taki, że aż się chce zatrzymać i zapytać. Pani Malio, co pani wie, czego inni nie wiedzą? I właśnie o tym będzie dzisiaj, o ludziach takich jak pani Malia. O seniorach, którzy odkryli coś, czego nie uczą w szkole i nie pokażą w telewizji. Że prawdziwe szczęście nie mieszka w portfelu. Że można mieć niewiele i czuć się bogatym. Że spokój ducha to nie kwestia konta bankowego, tylko sześciu prostych nawyków, które każdy może wypracować, niezależnie od tego, ile ma na koncie. Poznałem panią Malię kilka lat temu na przystanku autobusowym. Czekaliśmy razem, był deszcz, nikt nie miał parasola. Inni ludzie byli zdenerwowani, spieszyli się, kleli. A pani Malia stała spokojnie, patrzyła na krople spadające z dachu przystanku i powiedziała do mnie: wie pan, kiedyś bym się denerwowała. Dziś już wiem, że deszcz i tak spadnie, autobus i tak przyjedzie. Po co marnować nerwy? I wtedy pomyślałem, ta kobieta wie coś ważnego. Zaczęliśmy rozmawiać. Okazało się, że pani Maria mieszka sama w małym mieszkaniu na osiedlu, od śmierci męża minęło osiem lat. Emerytura ledwo wystarcza na czynsz, jedzenie i leki. Ale gdy słuchałem jej opowieści, usłyszałem coś, czego nie spodziewałem się usłyszeć: wdzięczność. Nie gorycz, nie żal, nie narzekanie. Wdzięczność. Bo wie pan, powiedziała, mam dach nad głową. Mam zdrowie, jeszcze chodzę o własnych siłach. Mam sąsiadkę, z którą piję kawę w czwartki. To wystarczy, żeby być szczęśliwym. I wtedy zrozumiałem, że pani Malia i tysiące takich jak ona odkryli sześć sekretnych nawyków, które pozwalają żyć szczęśliwie nawet przy skromnych środkach. Jeśli ty lub ktoś bliski boryka się z lękiem o pieniądze, z uczuciem, że nie starcza, że inni mają więcej, zostań ze mną. Bo to, co zaraz usłyszysz, może zmienić twoje myślenie o bogactwie, szczęściu i tym, co naprawdę potrzebne do spokojnego życia po sześćdziesiątce. Zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić reszty. A teraz pierwszy nawyk pani Marii, który kosztuje zero złotych, a daje więcej niż tysiąc. Pierwszy sekretny nawyk pani Marii brzmi tak prosto, że możesz pomyśleć, niemożliwe, żeby to wystarczyło.
A jednak właśnie w tej prostocie tkwi cała siła. Pierwszy nawyk to cieszyć się tym, co masz, zamiast żałować tego, czego nie masz. Pani Maria robi coś niezwykłego w każdego wieczoru, przed snem, wymienia na głos trzy rzeczy, za które jest wdzięczna tego dnia. Czasem to ciepła herbata rano. Czasem uśmiech sąsiadki. Czasem po prostu to, że nogi jeszcze niosą. Wie pan, powiedziała mi kiedyś, przez większość życia patrzyłam na to, czego mi brakuje. Inni mają większe mieszkanie, nowsze meble, jeżdżą na wakacje. A ja ciągle w tym samym miejscu, z tymi samymi rzeczami. I czułam się biedna. Ale pewnego dnia, po śmierci męża, zrozumiałam, mogę patrzeć w dół albo w górę. Mogę porównywać się z tymi, co mają więcej, albo być wdzięczna za to, co ja mam. I wybrałam wdzięczność. Bo to jedyne, co zależy ode mnie. Nauka to potwierdza: ludzie, którzy praktykują wdzięczność, są szczęśliwsi, zdrowsi i mniej podatni na depresję. To nie magia, to biochemia mózgu. Gdy skupiasz się na tym, co masz, twój umysł przestaje ciągle szukać braku. A gdy przestaje szukać braku, znika lęk. I nagle okazuje się, że tysiąc osiemset złotych emerytury to nie za mało. To dokładnie tyle, ile potrzeba. Drugi nawyk to umiejętność odróżniania potrzeb od pragnień. Pani Maria nauczyła się zadawać sobie jedno pytanie przed każdym zakupem. Czy tego potrzebuję, czy tego chcę? I jeśli odpowiedź brzmi chcę, ale nie potrzebuję, odkłada rzecz na półkę. Bo widzisz, tłumaczy, w sklepie wszystko wygląda, jakby było nam potrzebne. Ale jak wrócę do domu i zapomnę o tym po godzinie, to znaczy, że tak naprawdę mi to nie było potrzebne. A zaoszczędzone dwadzieścia złotych to może być dodatkowa paczka dla wnuczki albo kwiaty na grób męża. To może brzmieć jak drobnostka, ale właśnie z takich drobnostek składa się spokój finansowy. Nie z wielkich zarobków, tylko z małych, mądrych wyborów powtarzanych tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu. Pani Maria nie czuje się przy tym biedna ani ograniczona. Czuje się wolna. Bo wie, że kontroluje swoje życie, a nie życie kontroluje ją przez rachunki i długi. Trzeci nawyk, i tutaj wielu się zdziwi, to dzielenie się tym, co się ma. Pani Maria, mimo że ma niewiele, zawsze ma coś dla innych. Czasem to herbatniki dla sąsiadki, która przychodzi na kawę. Czasem pięć złotych dla wnuczki na lody. Czasem po prostu czas, posiedzi z samotnym panem z naprzeciwka, posłucha, pocieszy. Bo jak dajesz, to czujesz się bogaty, mówi. A jak tylko zbierasz i trzymasz kurczowo, to czujesz się biedny, nawet jak masz milion.
I znowu, to nie filozofia, to psychologia. Ludzie, którzy dają u nawet niewiele, czują większą satysfakcję z życia niż ci, którzy tylko gromadzą. Bo dawanie potwierdza, że masz wystarczająco. Że nie jesteś w brakach. Że stać cię na hojność. I to uczucie jest cenniejsze niż jakakolwiek suma na koncie. Czwarty nawyk to znajdowanie radości w prostych, darmowych przyjemnościach. Pani Maria nie chodzi do restauracji, nie jeździ na wycieczki, nie kupuje sobie drogich prezentów. Ale za to spaceruje do parku i karmi kaczki starym chlebem. Siada na ławce i obserwuje dzieci bawiące się na placu zabaw. Słucha ptaków. Zagląda do biblioteki i wypożycza książki za darmo. Ludzie myślą, że radość trzeba kupić, mówi. A ja nauczyłam się, że najpiękniejsze rzeczy są za darmo. Wystarczy otworzyć oczy. I to jest klucz, gdy przestajesz żyć dla poklasku innych, nagle okazuje się, że potrzebujesz o wiele, wiele mniej. Bo większość rzeczy, które kupujemy, to nie nasze prawdziwe potrzeby. To próba spełnienia cudzych oczekiwań, dopasowania się do cudzych standardów. A gdy się od tego uwolnisz, życie staje się prostsze, lżejsze i o wiele tańsze. I paradoksalnie o wiele szczęśliwsze. I wreszcie szósty, ostatni nawyk ten, który pani Maria uważa za najważniejszy. Umiejętność mówienia wystarczy. To dwa słowa, które zmieniły jej życie. Wystarczy jedzenia, nie muszę mieć pełnej lodówki, wystarczy na dziś i jutro. Wystarczy ubrań, nie potrzebuję pełnej szafy, wystarczy to, co noszę. Wystarczy przyjaciół, nie muszę mieć dziesiątek znajomych, wystarczy ta jedna sąsiadka, z którą mogę szczerze porozmawiać. Wystarczy zdrowia, nie muszę być młoda i silna jak kiedyś, wystarczy, że jeszcze chodzę, widzę, słyszę. Wie pan, powiedziała mi pani Maria przy naszym ostatnim spotkaniu, całe życie goniliśmy za więcej. Więcej pieniędzy, więcej rzeczy, więcej sukcesu. I nigdy nie było dość. Zawsze brakowało. Zawsze ktoś miał więcej. I byliśmy nieszczęśliwi, bo ciągle czuliśmy ten brak. A potem, już na emeryturze, z małą emeryturą, bez męża, bez wielkich perspektyw, nagle odkryłam, że mogę powiedzieć, wystarczy. I w tym momencie wszystko się zmieniło. Przestałam być biedna. Stałam się bogata. Bo bogactwo to nie to, ile masz. To poczucie, że masz wystarczająco. I właśnie tego nie rozumieją ludzie, którzy mają dużo, a ciągle czują się biedni. Bo jeśli nie potrafisz powiedzieć wystarczy, to nigdy nie poczujesz się bogaty, nawet z milionem na koncie. Ale jeśli nauczysz się tej jednej umiejętności, poczujesz się bogaty nawet z tysiącem ośmiuset złotych emerytury. Bo bogactwo to stan umysłu, nie stan konta. Oto one w sześć sekretnych nawyków seniorów, którzy żyją szczęśliwie za niewielkie pieniądze. Wdzięczność za to, co mają. Odróżnianie potrzeb od pragnień. Dzielenie się tym, co mają.
Radość z prostych, darmowych przyjemności. Życie według własnych wartości. I umiejętność mówienia wystarczy. Te nawyki nie kosztują złotówki. Nie wymagają szczęścia ani losu. Wymagają tylko jednego o zmiany myślenia. Decyzji, że od dzisiaj będziesz patrzeć na swoje życie inaczej. Jeśli masz małą emeryturę i martwisz się, jak przeżyć, te nawyki mogą zmienić wszystko. Nie zwiększą twojego konta, ale zwiększą twój spokój. Nie dadzą ci więcej pieniędzy, ale dadzą ci więcej radości. Bo jak powiedziała pani Maria, najbiedniejsi to ci, którzy mają dużo, ale ciągle chcą więcej. A najbogatsi to ci, którzy mają mało, ale wiedzą, że im wystarczy. Jeśli ten film ci pomógł, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych porad o szczęśliwym życiu po sześćdziesiątce. Napisz w komentarzu, który z tych sześciu nawyków chcesz wprowadzić w swoje życie jako pierwsze. A ja życzę ci, żebyś, jak pani Maria, odkrył, że masz już wszystko, czego potrzebujesz do szczęścia. Do zobaczenia w następnym filmie.